Widzowie, stało się. Hardcore. Minecraft Hardcore. Tworzymy nasz nowy świat w Java Edition oczywiście. Hardcore. Hardcore. Teraz hardcore. Dobra. Zasady gry, paczki danych, S R T T, ten. Stwórz nowy świat. Tworzymy. A ja jeszcze z wami się nie przywitałem, więc no witam was w kolejnym odcinku, pierwszym, w, w drugim sezonie Minecraft Hardcore. Widzimy się za chwilę, jak nasz świat piękny się wczyta. Ciekawy jakiś seed będzie. Podam wam za chwilę, jeśli się wczyta. Widzimy się za chwilę. Już prawie, widzowie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, dobra, zero. Startujemy. Jest hardcore serduszka. Co to jest za blok? O. Wysoko. Dobra, seed. Macie seed, a jakby ktoś chciał wiedzieć, jaki to jest. A my zaczynamy naszą przygodę. Czemu nie dostałem patyku? Dawać. Dobra, pierwsze co musimy zrobić to oczywiście, że drewno, bo to podstawa każdego w sumie serwera, serwera, no, świata na każdym świecie. Widzowie, dziewięćdziesiąt osiem procent graczy na świecie ma tylko osiągnięcie. Wiecie jakie? Za otwarcie ekwipunku ma tylko dziewięćdziesiąt osiem procent graczy osiągnięcie za to. Ja nie wiem, co, jak ludzie robią to, że żyją w ten sposób. O, to jest jednak mega tajga. O, to jeszcze lepiej. Fajnie, lubię mega tajgę. Tu jest puszcza, to co widzę. Białowiecka. Dobra. Laszkę. To jest to. Dobra. Pierwsze, co w sumie trzeba by było zrobić, to w sumie zacząć kopać już w sumie pomału kamień. Gdzie, gdzie jest słońce? Dopiero wstaje. Moim zdaniem byśmy mogli sobie zamieszkać na drzewie, bo na drzewie tak ładnie by było. Woda, dobra, to jest... O, to jest ocean, a ja myślałem, że rzeka tu będzie. Tu, tu, tu za tym. Dobra, czyli mamy trzy kolory drewna już. Cztery. Więc no jest dobrze. Grzyby mamy. Jednak jeziorko. Takie duże.
No, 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 no. Powiem wam, że nieźle się zaczyna. Ja w sumie jakoś nie wiem, czy będziemy mieszkać od razu już na drzewie, czy gdzieś sobie popłynąć i znaleźć wiochę. No nie wiem, jak to zrobimy. Może gdzieś tu będzie w tej tajdze wiocha. Dobra. Zanim w nim wiochę będziemy szukać innych pierdół, to najpierw to trzeba zrobić jakiś ekwipunek. Ała, lagi. Czemu nie dostałem patyków znów? To za hamowa. Dobra, tu jest, to jest głęboko. W miarę. Dużo tej trawy, ała, lagi. Nie lubię lagów. Dobra, zróbmy sobie crafting, bo czemu by nie. Um, dobra. Hop, patyki, hop, hop i mamy kilof. Teraz bierzemy to tylko i idziemy kopać się w dół. Prosto pod siebie. Bo, bo czemu by nie? Może będziemy się kopać prosto pod Lush Cave'em. Nie, dobra. Lush Cave'y na kiedy? Pój- na, na później. Lush Cave'y na później. Mm. Bym chciał zamieszkać na drzewie. Nie wiem, czemu teraz taki mam pomysł. Jak jesteśmy sobie w tej tajdze. Jeśli mam być szczery. Tyle, tyle wam powiem. He. Najlepiej by było, jakbyśmy znaleźli wiochę. Ale zanim wioskę znajdziemy, to lepiej to zrobić. Najlepszej, najlepiej by było, jakby to była wioska tajgowa w tej tajdze. Tak, to by było ciekawe. Teraz się boję, że creeper mi tu przyjdzie od tyłu i mi coś zrobi niespodziankę kabum. Dobra. Kopiemy. Czemu mi nie chcesz się kopać, gałganie? Dobra. Zanim... Hmm. Zastanawiam się, gdzie będziemy my spać pierwszą noc. Czy się zakopiemy, czy będziemy kopać, czy co będziemy odwalać. Dobra, na piecyk mamy osiem, siekiera trzy. No to w sumie jeszcze na kilof takie... Dobra, teraz powinno być dobrze.
Mamy jakieś podstawowe ity. Czyli piecyk. Raz. Um, dwa to kilof. Lepsze od razu. Grzybola schowamy. Dawać mi siekierę teraz. O, o jedno za dużo, trudno, przeliczyłem się. Hop, hop, hop. Siekiera to najsilniejsza broń atomowa. No i mamy wszystko. No i możemy iść dalej. Dobra, gdzie my możemy pójść? Łódkę może skraftuję, o. Gdzie my popłyniemy? Tam czy tam? Hmm. O, to jest pytanie. Dziwne jest to, że łopaty nie trzeba dawać. To jest dziwne jakieś. Kurde, co ja zrobiłem? Dobra, hop. Mamy łódkę. Jak się płynie X D? Ej, jak się płynie? O, tak się płynie, o kurde, ale to upośledzone. Ja nawet nigdy nie płynąłem łódką. X D na klawiaturze oczywiście. Dobra, tak coś czuję, że tutaj możemy coś ciekawego znaleźć. O nie. Lawa, kurde. Lagi będą przez to, że będzie tu się wszystko palić. No nie, nie wiem, czy to ugasić, czy co zrobić. Czemu to jest tak pusto? A, bo tu jeziorko. Na tym jeziorku zamieszkamy? Nie wiem, ładnie przy tym tutaj jeziorku. Ale najlepiej by było wiochę znaleźć. Wezmę trzcinę, bo czemu by nie? O, dynia tam jest, wezmę też za chwilę. Dobra, trzcina jest. I co jest? Można sprintować w łódce? Co jest? Co ja odkryłem? Co ja tu odkrywam? Dobra, chyba pójdę ugasić ten ogień. O nie, słońce już zachodzi. Oj, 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 to niedobrze. Jak, jak się wyłazi z łódki? Kurde. Dawać mi korbola i lecimy dalej. Płyniemy. Dobra, tego nie użyję, bo mi się chce i tak odpłyniemy stąd daleko. Czy to jest grzyb, czy co to jest to czerwone? Bo już myślałem, że to ognisko. O, kolejna azalia. Ciekawe. Dużo tu azalii jest. Dwie, ale no jakby no. I tak to duża liczba. Dwa to duża bardzo liczba. Czemu tu są te kamienie? Dziwne. Nie wiem w sumie po co są te omszone kamienie w tej tajdze, ale okej.
Płyniemy dalej. Co tu robi normalne drzewo? To nie ma prawa bytu tutaj. Trzecia azalia, czemu by nie? No nie mów mi, że rzeka się kończy. No nie mów, że rzeka się kończy. No nie. O niestety, kurde, widzowie, rzeka się skończyła. Chyba. Tak, rzeka się skończyła. A ja nie chcę iść z buta, więc popłyniemy w drugą stronę chyba. Moja Obyśmy zdążyli znaleźć wiochę jakąś. Bo jeśli nie, to zakopiemy się po prostu. Czemu mi tak laguje? Dlatego wolę bedrocka, bo nie ma lagów. A tu są takie lagi na drzewie. Dobra, teraz chociaż znacie powód, dlaczego wolę bedrocka, bo nie ma lagów. I moim zdaniem mniej błędów. Jak słońce. Chyba zachód się robi. A tam się zachód robi. Ojojoj, dlaczego tak? Świata nie ma, jej. Płyniemy znów do tego ognia. Owce. Ała, ale lagi. Są trzy owce. Dobra, teraz jak mamy trzy kolory wełny, to zrobimy trzy potrójne łóżko. Teraz znajdź byle jakie kwiaty. I prześpimy noc. By to pofarbować. No czemu wszędzie gdzie wszystko się pali? Co to za świat? Co to ma być? Dobra, chyba się za chwilę wkopiemy, bo nie mam pomysłu, jak noc się robi. Tym bardziej z lagami. Jak są lagi, a ja mam walczyć z lagami, to ja wolę już się wkopać i przeczekać tą noc chyba. Wiecie o tym? No teraz, gdy potrzebuję kwiatów, to nie ma. Bo po co? Dobra, wiecie co? Chyba się wkopiemy. Mobów jeszcze nie widzę, ale się boję. I cofnęliśmy się do punktu wyjścia. Dobra, wkopiemy się tutaj.
Jest tutaj ciemno, jak nie wiem w czym w sumie nawet. Dobra, trzeba jakąś mini bazę zrobić tymczasową na pobycie tutaj. Przypalimy jedzenie. Wełnę mamy, ale kwiatów nie mamy, bo po co? Dobra, już się wystraszyłem, że craftingu nie ma, co ja kliknam? Ech, dobra. Tylko pytanie, czym przepalimy w piecu to? Bo drewna zbyt nie ma. A światełko jakieś chcę. O, światełko. Dobra, poszukam wunkla, może się znajdzie. Czemu tu tyle dirta jest? Aha, już po światełku. No tak. No tak. Bo jeszcze jak? Dajcie mi jeden wunkiel i będę miał uratowane wszystko. Dajcie wunkiel. Wunkiel mówię. Nie no, to, to, to nie znajdziemy tego. Będzie trzeba przepalać chyba patykami lub czymś. A, nienawidzę przepalania czymkolwiek innym niż wunklem. Dobra. Pierwszy level już mamy w sumie. Żałuję, że nie wziąłem kwiatów ze sobą. Dobra, zrobię to tu. Tak. Poczekamy chwilę. Sprawdzę, czy jest nadal noc. Raczej jest. Aha, super. Jeśli mi tu wbiegnie jakiś mały zombie, to będzie po nim. Kurde, będzie długo czekać. Ile w sumie trwa noc? O tak. Gorzej, jeśli creeper mi tu wleci. Oj, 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 to będzie źle. A księżyca nie widać stąd? Chyba był nade mną. Nie, to chmura. Zamykaj się szybko. Bo mi ktoś tu wejdzie, jakiś gałgan. Przepraszam, że tak się boję, ale... No. Hardcore.
Dobra, trzy kolory wełny. Z tego mogę zrobić nic. Bym potrzebował jakiegoś kwiatka. Bym mógł w sumie zrobić sobie pomarańczowe łóżko. Bo lubię pomarańczowy. Widać po skinie. Dobra, hmm. Dobra, raz się żyje. Wyjdę, ale chwilę. Wiedziałem, jak to się skończy. Oj, wiedziałem. No i dobrze, że się schowałem. Nawet księżyc, nie wiem, gdzie jest nawet księżyc. Dobra, większość na pewno o połowy wytnę tej nocy. Jak coś będzie ciekawego się działo, to wam pokażę najwyżej. Rzeka. A kilof. Aha, to niepotrzebnie się kopałem, czyli dzień się zrobił. Aha, okej. Jest bezpiecznie? Nie ma tego creepera? Nie. Ile zmarnowałem dnia? Nie wiem, w sumie dopiero się zaczęło. Dobra, jak najszybciej szukamy kwiatów. Niech już to będzie byle jaki kolor, byle, byle były te takie same. Te kolory wełny. O, jagody. Są kwiaty. Sukces. Dobra, żeby było więcej barwnika, to wezmę to, to, to i to. I zrobi się z tego pomarańczowy, bo z dwóch takich i z dwóch takich to się zrobi um, takie coś. Tylko niech mi teraz ktoś nie powie, że nie da się przefarbować wełny, bo będę zły. Naprawdę? Kolejny punkt dlatego nienawid- dlaczego nienawidzę Javy. Dobra, możemy płynąć sobie dalej. Popłyńmy teraz, gdzie jest brzoza. Bo czemu by nie? Duże jeziorko. Chyba dosyć głębokie.